Jako międzynarodowa modelka wiele podróżowałam. Używałam różnych mydeł, aż odkryłam mydło pielęgnacyjne Arko. Nigdy dotąd moja skóra nie była tak olśniewająco piękna i cudownie pachnąca.
Nowe pielęgnacyjne mydła w nowych opakowaniach. Arko, olśniewająco piękna skóra.
Odkryj niepowtarzalne bogactwo kaw Tchibo. Każda z nich to wyjątkowa kompozycja smaku i aromatu. Od łagodnej do mocnej. Wybierz swoją kawę Tchibo i ciesz się nią już teraz. Kupując kawę Tchibo, możesz zdobyć wycieczki do Meksyku, samochody Nissan Terrano dwa i unikalne kubki. Kuponów szukaj w każdej oznaczonej paczce. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Jest lepszy sposób, aby znaleźć się w swojej wymarzonej kuchni. Weź udział w konkursie C I F A i wygraj kuchnię swoich marzeń. Szczegóły w prasie i internecie.
Natura spontanicznie łączy to, co najlepsze. Tak powstał jogurt Bakoma Polskie Zboża. Bogate źródło błonnika i witamin. Bakoma Polskie Zboża. Smak zbożem malowany.
Teraz twoje ciało stanie się gładkie jak jedwab dzięki nowemu kremowi do ciała Dove Body Silk. Bogaty, jedwabisty krem szybko wnika w twoją skórę i aktywnie ją nawilża. Poczuj jedwabistą gładkość twojej skóry z nowym Dove Body Silk.
Setting the trends, making friends, each day ends like the last. Hitting the heights, the bright lights, getting faster. Playing for kicks, got a mix with the chicks, it's a ball.
Kawalerze, zasłaniasz.
Piąte urodziny Plusa. Taka promocja, że aż trudno uwierzyć. W ofercie duży wybór modeli Siemens po promocyjnych cenach.
Hej, skąd ten blask?
Hop, hop! Witajcie!
O, pan Bóbr! Skąd u pana tak błyszczące białe zęby?
To dzięki nowej paście Colgate Herbal White naturalnie. Hopla!
Naturalna biel i pasta do zębów? Naprawdę?
To nowość! Colgate Herbal White zawiera zioła, wyciąg z cytryny i składniki znane z delikatnego usuwania przebarwień. Dlatego moje zęby są takie białe.
Olśniewające.
Colgate Herbal White. Zdrowe i białe zęby naturalnie.
Juventus wygrał pierwszy mecz z Celticiem trzy do dwóch. Teraz jest okazja do rewanżu. To ostatni mecz w tej fazie Ligi Mistrzów dla obu zespołów. Włosi już awansowali do drugiej rundy. Szkoci mają jeszcze o co walczyć, ale muszą zwyciężyć. Jeżeli wygrają na Celtic Park, nie będzie to dla nich ostatni mecz w tym sezonie Champions League. Juve jeszcze nie przegrał żadnego spotkania, dlaczego więc piłkarzom Marcello Lippiego miałoby to się przytrafić właśnie teraz? Zapraszamy na mecz Celtic-Juventus w środę trzydziestego pierwszego października o dwudziestej czterdzieści.
Dzień dobry Państwu! Chcecie wygrać samochód? Namówcie kogoś do zamówienia dekodera Polsatu i weźcie udział w cotygodniowym losowaniu samochodu. Dopilnujcie, aby zamawiający wpisał wasze dane w różową część formularza. Szczegóły w przesyłce klubowej, pod numerami telefonów oraz na naszej stronie internetowej. Mm, to jest dopiero początek wielkiej zabawy. Dla klubu Polsatu Marek Rusinek.
Nowy Tic Tac. Mięta Extra Strong. Nowa, bardzo mocna mięta. Spróbuj. Tic Tac Mięta Extra Strong. Świeżość i moc.
Ciało psa jest cieplejsze, ponieważ jego przemiana materii jest szybsza niż nasza. Dlatego pies wymaga odmiennej diety. W przeciwieństwie do jedzenia domowego, Pedigree zawiera właściwe proporcje białka i tłuszczy, niezbędne dla zdrowia psa. Pedigree. Zdrowie każdego dnia. Zalecany przez Polskie Stowarzyszenie Dietetyków Weterynaryjnych.
Madame, bukiet świeżych ziół. Nie do kuchni, do wazonu. Do gotowania mam świeże zioła w praktycznej formie kostki smaku. Suszone zioła? Ich aromat uleciał. Kostka smaku tymiankowo-bazyliowa, do dań warzywnych, czosnkowo-majerankowa, mmm, do dań mięsnych. Voilà, madame. A jak smakuje? Mm. <laughs> Co Knorr, to Knorr.
My jeszcze nie, ale może wkrótce.
Prawie wygrałem, ale to nie mój dzień.
Jutro to mogę być ja!
Jeszcze tylko trochę i na pewno się uda.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Multilotek, twój uśmiech losu na co dzień.
Ence pence, który Rold Gold w której ręce?
Pyszne, chrupiące paluszki i precelki Rold Gold. Spróbuj teraz.
Moje ciało nie lubi dodatkowych centymetrów. Moje włosy? Wręcz przeciwnie.
Poznaj piankę Pantene Pro V większa puszystość. Jej wyjątkowa formuła Pro V powoduje, że włosy podnoszą się u nasady i stają się siedemdziesiąt procent bardziej puszyste i zdrowsze.
Moja najzdrowsza dieta to dieta pogrubiająca.
Pantene Pro V. Dieta pogrubiająca dla Twoich włosów.
Miesięcznik Votre Beauté jest patronem medialnym akcji Podaruj dzieciom słońce.
Teraz jest lepszy sposób na utrzymanie czystości w Twoim domu. Nowy Cif Oxygel. To wyjątkowa moc tysięcy pęcherzyków tlenu, które pomogą usunąć najtrudniejsze zanieczyszczenia. Nowy Cif Oxygel. Zaskoczy Cię blask Twojej podłogi. Cif, ponieważ Twój dom jest do mieszkania, a nie do sprzątania.
Z okazji wielkiego jubileuszu Wedel zaprasza do udziału w konkursie. Czekają wspaniałe nagrody.
O, Wedla wybierasz, nagrody odbierasz.
Wedel, żeby przyjemność trwała jeszcze dłużej.
Jest taka pasta, która chroni przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Przyczyną tych problemów są bakterie, a Signal Integral zwalcza je skutecznie i działa przez osiemnaście godzin. Signal Integral. Złota pasta na wszystkie problemy.
Mm, co Knorr to Knorr. Z kostką rosołową Knorra każda zupa to popisowy koncert smaku i aromatu.
Gdzie jest nasza łopatka? Nie garb się. To, nakręć, dobra? Nie garb się.
Nie garb się. Nie garb się.
Nie garb się nie wystarczy. Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Pomóż sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa.
Przemokłeś? Przewiało cię? Przemarzłeś? Zażyj Skorbolamid, skuteczny i sprawdzony lek, który hamuje rozwój przeziębienia. Trzy optymalnie dobrane składniki zwalczą pierwsze objawy przeziębienia, zablokują rozwój infekcji i wzmocnią twój organizm. Przemarzłeś? Przemokłeś? A może cię przewiało? Zażyj Skorbolamid. Dostępny bez recepty.
<clears throat> Panie doktorze, zbadał pan działanie napoju regeneracyjnego Red Bull Energy Drink. Prosimy o opinię.
Specjalizuję się w eubiotyce. Stwierdzam zatem, że konsystencja wykazuje najwyższy poziom nasycenia granicznego, zarówno pod względem repensacyjnym, jak też progresywnie bionicznym. Substancja ma właściwości duracyjne. Red Bull i jego składniki pobudzają receptywność, nie mówiąc o synergii dodanej, co zostało empirycznie potwierdzone.
Aha, można jaśniej?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Mhm.
Dzięki lepszej pielęgnacji to ja jestem prawdziwym zwycięzcą. Balsam po goleniu Nivea for Men sprawia, że moja skóra jest nawilżona i idealnie gładka. Dlatego tak trudno mi się oprzeć. Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Co trzeci dorosły Polak cierpi z powodu hemoroidów. Skutecznym lekiem jest Proctogliwenol. Unikatowa kombinacja dwóch składników. Jeden z nich łagodzi ból, świąd i pieczenie, drugi leczy stany zapalne. Proctogliwenol. Koi i goi.
Uspokójcie się, chłopaki. Tylko w Pizza Hut do wyboru dwa rodzaje ciasta. Grube i puszyste pan lub cienkie i chrupiące Big Italian. A do tego konkurs do wygrania bilety na Planetę Małp. Pizza Hut. <laughs> Tak jak lubisz.
Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Często wykrywa się go dopiero, gdy trzeba operować. Kupując te produkty, pomagasz sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa. Szukaj tych oznaczeń w sklepie. Miesięcznik Dziecko jest patronem medialnym akcji Podaruj dzieciom słońce.
Paul Newman jako prywatny detektyw mieszkający ze śmiertelnie chorym przyjacielem i jego żoną.
Nic tak nie pozwala się skoncentrować jak zbliżająca się śmierć.
Zagadka pewnej śmierci sprzed dwudziestu lat nadal pozostaje nierozwiązana. Czy ta przyjaźń przetrwa? Półmrok. We wtorek trzydziestego października o dwudziestej pierwszej.
Proszę Państwa, trwa akcja Podaruj dzieciom słońce. Wystarczy, żeby podczas codziennych zakupów wybierać produkty z miejsc oznaczonych słonecznym symbolem. Przyłączcie się do nas.
Poczuj królewski aromat kawy Jacobs Kronung. Wszystkimi zmysłami. Dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren kawa Jacobs Kronung zachowuje całe bogactwo aromatu. Teraz Jacobs Kronung ma prawdziwie królewski aromat. Na planecie z dala od Ziemi jeden człowiek rzuci wyzwanie imperium i porwie za sobą innych. Mark Wahlberg w filmie Tima Burtona Planeta Małp. Zapraszamy do kin.
Gdzie jest nasza łopatka? Nie garb się. To, nakręć, dobra? Nie garb się.
Nie garb się. Nie garb się. Nie garb się nie wystarczy. Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Pomóż sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa.
Wyjdź na spotkanie nowemu doznaniu. Teraz twoje ekler skryją pod delikatnym karmelem jeszcze więcej czekolady Cadbury. Choclers. Bardziej czekoladowy Eclairs. Choclers.
Dzięki lepszej pielęgnacji to ja jestem prawdziwym zwycięzcą. Balsam po goleniu Nivea for Men sprawia, że moja skóra jest nawilżona i idealnie gładka. Dlatego tak trudno mi się oprzeć. Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
O ran, sezamek w czekoladzie! Patrzcie!
Płyńmy odkrywać nowe...
Chłopak, jeszcze jeden worek. Hej, a my? Wy już odkryliście nowe. Sezamki!
Aha! Nowość Aha Choco. Kruchy sezamek w mlecznej czekoladzie.
Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Często wykrywa się go dopiero, gdy trzeba operować. Kupując te produkty, pomagasz sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa. Szukaj tych oznaczeń w sklepie. Tygodnik Pani Domu jest patronem medialnym akcji Podaruj dzieciom słońce.
Dzień dobry Państwu. Już jutro pierwsze losowanie nagród Klubu Polsatu. Najbliższa niedziela, godzina piętnasta czterdzieści pięć. Dla Klubu Polsatu Marek Rusinek.
Real Madryt pozostaje niezwyciężony w tym sezonie Champions League. Hiszpanie zdecydowanie prowadzą w grupie A. Druga A S Roma ma pięć punktów straty. Rzymianie przegrali pierwszy mecz na Stadio Olimpico. Czy rewanż na Santiago Bernabeu będzie także należał do wielkiego Realu, w którego składzie wystąpi już najdroższy piłkarz świata Zinedine Zidane? Zapraszamy na mecz Real Madryt A S Roma do Polsatu w środę dwudziestego czwartego października o dwudziestej czterdzieści.
Dywersant. Jak Boga kocham, dywersant. Stój! Stój, bo strzelam! Rany, Julek. Ale naważyłem bigosu.
A od dzisiaj ten bigos, który naważył Franek Dolas,
Mećka, i ty też przeciwko mnie?
czyli komedię Jak rozpętałem drugą wojnę światową, zobaczyć możecie Państwo w kolorze. Tak jest, w kolorze. Od dzisiaj Franek Dolas śmieszyć was będzie kolorowo. Żałowaliście Państwo, że wasza ulubiona komedia jest czarno-biała? Słusznie, ale od dziś nie macie już czego żałować.
Name und Vorname? Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz. Zyk, zyk, zyk. Zyk, zyk. Baczność! Melduję posłusznie, panie pułkowniku, ja tę wojnę zupełnie niechcący.
Najśmieszniejsza polska komedia wojenna. Niezapomniana, komiczna epopeja szeregowca Dolasa na wszystkich frontach drugiej wojny światowej w kolorze.
Czarna przegrywa, czerwona wygrywa. I proszę, kto następny? Ludzie, zwariowałem! Raz, dwa, trzy. Niestety, tym razem szanowny pan przegrał.
Jeszcze śmieszniejsza i jeszcze zabawniejsza. A dlaczego? Bo kolorowa. Cóż bowiem śmieszniejszego niż barwne przygody w żywych i naturalnych barwach. Śmieliście się z czarno-białych przygód Franka Dolasa? Teraz możecie obejrzeć je w kolorze. Zobaczycie, są jeszcze śmieszniejsze.
Wojsko czy bordel?
Bordello! Bordello militare!
Bordello. Che è successo? Bordello, bom bom.
Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Kultowa komedia wojenna w kolorze. Tylko w T V Markecie. Trzy płyty D V D za sto czterdzieści dziewięć złotych lub trzy kasety V H S za jedyne osiemdziesiąt siedem złotych. Zamów. Zadzwoń zero, prefiks sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwieście.
Wielki brat ma dla ciebie zadanie, Przemku. Pędź do salonu Idei i kup sobie popa.
A, ale ja już mam popa.
Nie bądź głupi, Saleta. Teraz do każdego nowego popa dają pięćdziesiąt es em esów za darmo, a ode mnie dostajesz plecaczek.
Pop łączy z ludźmi.
No. I co się mówi?
Dziękuję.
Wszystko, czego oczekujesz od banku, znajdziesz w Kredyt Banku. Kredyt Bank. Tak blisko, tak wszystko.
Szanowni Państwo, w każdym z nas tkwi potrzeba niesienia pomocy ludziom cierpiącym. Dzisiaj jest taka szansa. Wystarczy kupować towary z miejsc oznaczonych symbolem Podaruj dzieciom słońce. Dochód ze sprzedaży przeznaczony będzie na leczenie dzieci ze skrzywieniami kręgosłupa. Gorąco, gorąco namawiam, przyłączcie się do nas.
Odpowiedni makijaż, ubranie, peruka i już mamy nową nianię. Rewelacyjny Robin Williams jako pani Doubtfire. Zobacz w poniedziałek dwudziestego drugiego października o dwudziestej pięćdziesiąt pięć.